Dzisiaj jest mega gruba akcja. Słuchajcie, dzisiaj wbiłem na Pet Simulatora i zobaczcie, co takiego się stało i co takiego znalazłem. Zobaczcie, moi drodzy, Mandy wysłał mi, słuchajcie, gifta, gdzie, słuchajcie, napisał, że new secret sprawi, słuchajcie. I ogólnie, jeżeli Mandy wysłał mi jakiegoś gifta, słuchajcie, to że coś naprawdę grubego się dzieje w Pet Simulatorze. A zwłaszcza, słuchajcie, że mieliśmy nowy update, słuchajcie, czyli Kawaii update, słuchajcie, gdzie mamy cały nowy świat, słuchajcie. I jestem mega ciekaw, co takiego się dzieje. W każdym razie pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę z dzwonkiem i pamiętajcie, by koniecznie napisać w komentarzu wasz nick z Robloxa, słuchajcie, bo jest ostatnia szansa na wzięcie udziału w konkursie na Huge Hellorka od Mendiego, słuchajcie, ponieważ cały czas nowe osoby przychodzą i, moi drodzy, jest to ostatni film, słuchajcie, z konkursem na tego peta. Więc pamiętajcie, jeżeli chcecie wygrać tego Huge Hellorka, żeby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie w komentarzu wasz nick z Robloxa, słuchajcie, oraz oglądajcie ten film koniecznie do końca. W każdym razie, słuchajcie, musimy znaleźć teraz Mendiego i teraz pytanie, gdzie on będzie, słuchajcie. Ogólnie, moi drodzy, on jest na serwerze, dobra, słuchajcie, tylko musimy go znaleźć, słuchajcie, gdzie on może być. Zobaczymy, słuchajcie, czy może go nie ma na tym nowym, albo słuchajcie, może na Saint Patricku jest, słuchajcie, musimy zobaczyć, bo coś naprawdę ostrego się dzieje, słuchajcie, jeżeli Mandy nas wzywa. Okej, zobaczmy, słuchajcie, na Saint Patricku, tutaj, słuchajcie, nie widzę go za bardzo, słuchajcie, nigdzie, więc zdaje się, że Mandy może, może być na tym Kawaii, moi drodzy, może nowym, zobaczcie. O, tutaj Kawaii Tokio, słuchajcie, zobaczmy sobie teraz tutaj i uwaga, może tutaj będzie gdzieś, słuchajcie, zobaczymy, dobra, zobaczmy, moi drodzy, chociaż zadzwonimy do niego, wiecie. Halo, halo, Mandy, jesteś?
No halo, halo, dobra, bo znalazłem super sekret, ale pokażę ci go dopiero jak wykonasz kilka zadań.
No nie, no stary, ale jaki sekret to jest w ogóle, z czym to jest związane, jakby, co, co, co się dzieje?
Nie powiem, nie ci nie powiem. Musisz, musisz tutaj wykonać zadania, więc pierwsze zadanie musimy znaleźć.
A, dobra.
<laughs> Aha.
Muszę cię znaleźć, ale na jakim świecie chociaż, podpowiedz jaki świat.
No. Musisz... Jesteś na Kawaii, no.
Na Kawaii, dobra, słuchajcie, nie mam ogólnie dwóch ostatnich krain jeszcze, ale dobra, słuchajcie, może on będzie gdzieś tutaj, zobaczcie, tu jest jakaś ulica, ach, tutaj nie możemy wejść, zobaczcie, no nie, tutaj nie możemy wejść, zobaczcie, no nie, słuchajcie, gdzie on może być, słuchajcie, ale on jest przecież, ej, on jest, on ma te, te funkcje admina, kurczę, słuchajcie, to ja nie mogę, to on może być w sumie wszędzie swoją kamerą, chociaż, moi drodzy, może tutaj gdzieś będzie, naprawdę nie wiem, zobaczcie, to jest w ogóle bank, ale słuchajcie, gdzie on może być, może, słuchajcie, wiem, to są, słuchajcie, takie małe uliczki, takie, słuchajcie, zakątki, zobaczcie, gdzieś tutaj i, moi drodzy, może, nie wiem, może w wodospadzie siedzi, nie wiem, słuchajcie, gdzie on może być, słuchajcie, muszę myśleć jak Mandy, słuchajcie, co by zrobił Mandy, zobaczcie, tutaj może jest gdzieś, zobaczcie, tutaj mamy jakieś domki, mamy jakiś ogródek w ogóle. Okej, słuchajcie, musimy zobaczyć teraz tutaj po drugiej stronie, w każdym razie, słuchajcie, jeżeli jest jakiś sekret tutaj, to naprawdę może być to bardzo gruby sekret, w każdym razie zobaczmy sobie teraz tutaj, może, słuchajcie, on jest gdzieś, nie wiem, tutaj, nie mam pojęcia, słuchajcie, gdzie on może być? Ej, Mandy, ale ty nie masz funkcji admina włączonej.
Znaczy ogólnie to przebiegłeś obok mnie, dlatego tak się dziwię, że nie widziałeś.
A, prze... przebiegłem obok ciebie?
No to nie wiem, no, no widzowie pewnie na kamerze widzieli, a ty nie widziałeś.
Co, to jestem ślepy, przepraszam.
Dobra, Jeremi, idź, ja ci będę mówił.
No gdzie?
Jesteś zim, zimno, zimno.
Jeju, gdzie ty jesteś, Mandy, naprawdę?
Zimno, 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 zimno. Ojejku, tam jest lodowato.
No tutaj?
O, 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 troszeczkę cieplej, troszeczkę cieplej. Oj, tutaj już, no gorąco.
No i gdzie ty jesteś, Mandy? Ja nie chcę się z tobą bawić podchod.
O, ale parzy, ale parzy, ale parzy.
Parzy?
Ojejku, parzy. Oj, ale nie, teraz jest trochę zimniej, zimniej. O, teraz jest, o, ale parzy.
A on parzy, Mandy, tu jesteś, dobra, jeju.
<laughs> Serio, nie, nie widziałeś mnie?
Jeju, Mandy, to nie było śmieszne, dobra, ale, dobrze.
Nie widziałeś mnie? Jak ty mogłeś mnie nie widzieć?
Ale czy możemy zrobić tak, że po pierwszym zdaniu powiesz mi chociaż, czym jest ten sekret związany? Czy to jest, nie wiem, gdzie, co, co to w ogóle jest?
Nie, nie, chodź, musisz. Lepiej ze mną.
No ale no to nie...
Ale z czym on jest związany, stary? Czy to jest coś w tym świecie?
Tak, to jest coś w tym świecie, tylko tyle ci powiem, ale więcej ci powiedzieć nie mogę, bo...
No dobrze, ale czy, czy zobaczyć może to tylko admin? W sensie, czy to jest, to jest taki coś, co musi admin sprawdzić?
Tak, zobaczyć może to tylko admin, dlatego ty nigdy tego nie zobaczysz i nie widziałeś.
A, dobra! A, dobra, dobra, słuchajcie, musimy to sprawdzić.
No właśnie.
Dobra, więc Mandy, mów, co mam zrobić, żeby to sprawdzić.
Twoim zadaniem jest teraz kliknąć na fanarta ze złotym dominusem.
Na fanarta ze złotym dominusem! Dobra, słuchajcie, gdzie jest złoty dominus? Złoty dominus, to słuchajcie jest, okej, to nie jest dominus, to nie jest dominus. Słuchajcie, złoty dominus. Nie jest złoty dominus. Złoty dominus, tu jest jakiś axolotl. To nie jest dominus, słuchajcie, tu też nie...
Dobra. Nie, nie, no szukaj, szukaj.
Słuchajcie, złoty dominus, słuchajcie, złoty dominus, tu na pewno nie jest złotego, słuchajcie, coś. Ej, tutaj, ej, zobaczcie, tu coś jest.
Nie, to nie ten, to nie ten.
Tu, tutaj, tu jest w ogóle, okej, fanart ze złotym dominusem, słuchajcie. Może tu jest, ej, tu jest jakiś, to jest jakiś, to jest ten, tu jest Pixel Cat jakiś, słuchajcie, chyba, albo coś.
Znaczy powiem ci tak, że jesteś idealny w omijaniu. <laughs> Nie ominąłeś, fanarta ominąłeś.
Ze złotym dominusem, ominąłem fanarta ze złotym dominusem.
<laughs> Jest, ominąłeś fanartę z złotym dominusem.
Złoty dominus, słuchajcie, tam jest jakaś kaczka, tu jest w ogóle, nie, no gdzie jest złoty dominus?
No nie, no, no wiesz, no to ominąłeś go, no tu sprawdziłeś wszystkie.
A, po drugiej stronie, dobra, ojej.
Tak, tak, no, no i po jedno...
Złoty dominus, złoty dominus, słuchajcie.
Leciałeś i ominąłeś właśnie jednego fanarta, który właśnie jest złotym dominusem.
Złoty... Złoty dominus, słuchajcie.
No zobaczymy, czy znajdziesz, czy nie znajdziesz.
Eee, złoty... O, mam złoty dominus, tu jest!
Dobra, masz, musisz go kliknąć, dawaj, klikaj go.
Mamy go! Klikam, no klikam na niego i co teraz?
No i dobra, jak już kliknąłeś, to teraz idziesz ze mną.
No dobra, Mandy, ale powiedz, co to jest, co to chodzi z tym sekretem?
Masz odblokowane ostatnie krainy, czy nie? A wkładasz te pety do Daycare'a?
Tak.
No to jedziemy odebrać Daycare'a. No właśnie.
Dobra, Mandy, gdzie jest tutaj Daycare? Musimy chyba pójść na spawna.
Tak, musimy iść do spawna, jedziemy odebrać Daycare'a. Ja też mam właśnie zostawionego, więc idealnie.
Dobra, słuchajcie, idziemy teraz do Daycare'a. Dobra, słuchajcie, musimy teraz odebrać te wszystkie rzeczy z Daycare'a. Dobra, Mandy, słuchajcie, niech to zadanie przejdzie, będzie dobra. Okej, view. Okej, mamy tutaj to i okej, odebraliśmy. Mamy lucik, zobaczcie, sześćset sześć tysięcy. Okej, słuchajcie, odbieramy sobie teraz po kolei całego Daycare'a. Zobaczcie, mam tutaj jakiś helikopter katy, milion cartoon coinsów tylko, o nie. Dobra, słuchajcie, bierzemy sobie climb all i mamy czterdzieści siedem milionów cartoon coinsów. Tylko tyle niestety, słuchajcie, dobra, ale...
Tylko, jakie ty tam pety wkładasz? Tam się wkłada najlepsze.
No, miałem tam... Dobra, słuchaj, jeszcze raz wstawiam tam pety, niech będzie, dobra, słuchajcie.
Ale najlepsze, tam wstawiasz pety po kilka kół najlepiej. Nie masz takich?
Dobra, wstawiamy pety po kilka kół, dobra, wstawiłem już bardzo dużo.
Nie wstawiaj swojego najlepszego peta.
Ja wiem, stary, dobra, więc słuchajcie, wracamy teraz tam.
Kawaii World, dawaj.
Wracamy na Kai, na Kawaii Worlda. Dobra, mam osiemdziesiąt pięć, więc mam, słuchajcie, za mało, ale dobra, Mandy, to powiedz mi, o co chodzi z tym sekretem.
Za mało masz, nie no. Tam było kolejne zadanie, no ale dobra, teraz tak, jak dobrze wiesz, to jest tutaj sekret. Właśnie na tym tu świecie.
No jest tutaj sekret. Na tym świecie jest sekret, dobrze, Mandy, ale powiedz mi tylko jedno.
No. I...
Czy to jest, czy to jest związane z pewnym easter eggiem? O, o, bo jestem o kamera admina, zobaczcie. I o co chodzi, w sensie...
Tak, no i teraz musisz znaleźć ten sekret tutaj gdzieś, gdzie jesteś.
Tutaj gdzieś, ale powiedz mi, Mandy, podpowiedz chociaż, jak on wygląda, co to jest? Jakiś, jakiś, może nie wiem, jakieś ukryte, nie wiem, ukryte jajko, jakiś prezent, coś, nie wiem, co to jest.
Powiem ci tak, jest coś, coś naprawdę dużego, ponieważ jest to ukryty budynek.
Coś dużego. Ukryty budynek, a powiedz mi, czy tam można zdobyć pety?
Nawet Dwa ukryte budynki. A to, czy można zdobyć pety, to już sam sobie sprawdź.
Dobra, dwa ukryte budynki, słuchajcie, musimy sprawdzić. Dobra, okej, jeżeli tam są ukryte budynki, gdzie, po, gdzie jest szansa, że będziemy mogli zdobyć pety, słuchajcie, to ja w to wchodzę. Dobra, słuchajcie, musimy, okej, tutaj zobaczcie, mamy te budynki, zobaczmy, co tutaj w ogóle jest. Okej, słuchajcie, tutaj nic nie ma. Okej, oj, dobra, słuchajcie, jesteśmy w środku jakiegoś budynku. I teraz, słuchajcie, pytanie, czy... Okej, ukryte budynki, które może widzieć tylko admin, słuchajcie, zobaczmy sobie tutaj. Okej, to w sumie chyba nie jest ukryty budynek. Zobaczmy sobie, słuchajcie, teraz tutaj może coś, słuchajcie, tutaj jest w tych budynkach. Okej, tutaj, słuchajcie, nic nie widzę, ale moi drodzy, za to mamy przecież tutaj tą ulicę, może tą ulicą trzeba pojechać w ogóle. Ej, ej, zobaczcie, tu jest budynek jakiś, zobaczcie, są drzwi nawet tego budynku. Okej, zobaczcie, coś tutaj mamy, dobra.
No gdzie znalazłeś budynek?
Zobaczcie. Coś tutaj jest, jestem w jakimś budynku, Mandy, ale zobaczcie, moi drodzy, bo tutaj też mamy inny budynek, zobaczcie, jak wejdziemy sobie do tego budynku.
Dobra, ale nie, bo widzę, że teraz lecisz, ale wejdź pod mapę.
Pod mapę, pod mapę.
Pod mapę.
Dobra, lecę pod mapę, no i... Ej, faktycznie ukryte budynki! Ej, faktycznie! Tutaj są dwa ukryte budynki, co jest? Faktycznie są dwa ukryte budynki! Wow, pod mapą! Co jest grane w ogóle? Czemu Preston wkleił dwa budynki? Ej, to jest coś naprawdę dziwnego. Dwa ukryte budynki pod mapą. Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj drugi ukryty budynek. Mamy tam, słuchajcie, pierwszy. I zobaczcie, moi drodzy, coś tutaj nawet jest, słuchajcie, takiego świecącego. Ale czemu Preston dał tutaj dwa ukryte budynki pod mapą? I zobaczcie, moi drodzy, tam mamy kolejny budynek z jakimiś drzwiami w ogóle. To jest naprawdę mega dziwne. Jeszcze tutaj, słuchajcie, wszystko nam okej. Zobaczcie, tutaj mamy jakieś drzwi. I słuchajcie, spróbujemy tutaj wlecieć też. I zobaczcie, wow, ale to jest przestrzeń taka fajna, dobra. Ale dobra, słuchajcie, jakby czemu on tam dał te domki, słuchajcie? Te domki muszą coś robić, słuchajcie, jakby nie wierzę, że one nic nie robią. Mandy, czy ty w ogóle byłeś w tych budynkach? Ty pewnie już byłeś w tych budynkach i co one...
Znaczy, no już, już latałem, ale nic nie zauważyłem w nich takiego ciekawego, ale po prostu są, więc no może...
Ale są, dobra, słuchajcie, ale czekajcie, tutaj mamy...
I one są aktu- na tych miejscach, na których jest to różowe drzewko.
Właśnie, i zobaczcie, jak polecimy sobie teraz na górę, to tu jest różowe drzewko. Ej, faktycznie, mamy dwa różowe drzewka, tak? Rozumiem. Tam i tam.
Jakby miały być tu kolej, kolejne budynki, ale jednak zastąpione drzewkami.
No właśnie, zobaczcie, mamy tutaj budynki, które poszły na dół, a na górze są drzewka, jakby co się stało? Moi drodzy, czy to jest związane z jakimś, to może być, słuchajcie, jakiś ostry, gruby sekret, słuchajcie, ale przejdźmy sobie w ogóle tutaj. I teraz zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj kolejny budynek, słuchajcie, który możemy sprawdzić. Zobaczcie, ogólnie przed, bez odblokowywania kraju, słuchajcie, przelecieliśmy do końca Kawaii Worlda, więc spoko. Słuchajcie, spróbujmy sobie wejść teraz tutaj. I zobaczcie, moi drodzy, tutaj, ej, tu jest korytarz w ogóle. Zobaczcie, tutaj też jest jakiś korytarz. Co tu jest w ogóle grane? Ej! Zobaczcie, tutaj mamy, moi drodzy, też jakieś piętro nawet. Tu jest w ogóle jakby coś, co wygląda jak jakiś taki lizakowy samochód. Ale rzeczywiście, słuchajcie, coś tutaj jest, jakby bez dwóch zdań. I słuchajcie, jestem ciekaw w ogóle, czemu Preston tak to zrobił. Ale słuchajcie, dobra, to już nie, słuchajcie, nie nam sprawdzę. Okej, moi drodzy, i zobaczmy, słuchajcie, tylko czy coś na samym szczycie tego budynku też będzie, zobaczcie, bo tutaj też jest jakiś pokój, zobaczcie, okej, coś tutaj jest, ale słuchajcie, nie widzę nic, żadnego, słuchajcie, jajka, prezentu, słuchajcie, nic takiego niestety nie widzę, ale moi drodzy, wow, że jakby w ogóle te budynki faktycznie istnieją. I moi drodzy, nie wiem, czemu to Preston tak zrobił, słuchajcie, przelecimy sobie tylko do tych budynków tutaj.
I w sumie, moi drodzy, tutaj też nic nie ma, ale... Ale może w skrzynce, dobra, słuchajcie. Ale wow, faktycznie, moi drodzy, sekret jest potężny, słuchajcie, z tymi budynkami na dole. W każdym razie wyjdziemy sobie teraz. I Mandy, naprawdę muszę ci przyznać, że no miałeś rację.
No, ale udało ci też się znaleźć.
No...
Ale teraz jest zadanie kolejne dla ciebie. Ja już cię zostawiam z nim. Musisz dojść do końca tej krainy.
Do końca tej krainy, dobra, w każdym razie, słuchajcie, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę z dzwonkiem i też, moi drodzy, wbijcie do Mandy'ego, więc elo, papa, siema i cześć.
Hello.